Czym jest psychologia sukcesu? O tym porozmawiamy w tym odcinku. Bonjour, sayonara, zdravstvujte, good morning. Jak widzicie, witam się w wielu językach. Na początek zapraszam Was na mój Power Newsletter. Link do newslettera znajdziecie w opisie tego filmu. Power Newsletter aktywuje Cię do życia. Zobaczysz, nie? I w ogóle. No, na początku zaczynam zawsze z humorem, ale teraz poważnie. Czym jest psychologia sukcesu? E, to druga dziedzina psychologii, bo jest psychologia i psychologia sukcesu. Nieakademicka dziedzina psychologii, to znaczy nie ma jej w programach uniwersyteckich takich, że wymagane są przedmioty do zdawania, więc wy-, wykłada się tam, mówi się po-, pokątnie o psychologii sukcesu, ale jest to szeroka psychologia skupiona na ludzkim sukcesie, osiąganiu celów, efektywności, na spełnieniu, osiągnięciu, nie wiem, sukcesu materialnego, osobowościowego, jakiego tylkokolwiek sukcesu. Głównie psychologia sukcesu zajmuje się analizami przypadków sukcesu na świecie. I w historii człowieka są ludzie, którzy pisali na ten temat. Mm, powiedzmy, nie wiem, Napoleon Hill, który pisał, opisywał sukces tych wielkich przedsiębiorców, jak Carnegie, jak Rockefeller. Napoleon Hill żył w ich czasach i analizował przypadki ich sukcesu. On był jednym z ojców psychologii sukcesu. Napoleon Hill, na pewno znacie jego książkę Myśl i bogać się i inne książki, więc on był jednym z takich większych pisarzy psychologii sukcesu. Wiecie, w Polsce mieliśmy zabory, sto dwadzieścia trzy lata zaborów. W tym czasie w Stanach był dynamiczny okres wzrostu, dynamiczny okres, kurczę, kolonialny, dynamiczny okres ery industrializacji, potem, kurczę, pozłacany wiek, e, wielcy, kurczę, e, ci przedsiębiorcy w stylu właśnie Carnegie, Rockefeller, Vanderbilt, mm, Henry Ford i tak dalej, którzy tworzyli przemysł, którzy, e, bo pierwszy raz osiągali jakieś ogromne zarobki i tak dalej, tworzyli monopole i wokół tego tworzyła się psychologia sukcesu, więc gdzieś tam w U S A ona działa najprężniej. Jest tam masa, nie wiem, książek, były instytuty nawet sukcesu prowadzone przez Earla Nightingale'a. Pewnie znacie jego nagranie. Earl Nightingale ma takie nagranie Najdziwniejszy Sekret, polecam wam wpisać, trzydzieści minut trwa nagranie Najdziwniejszy Sekret. I właśnie jego Instytut Sukcesu zajmował się analizą przypadków sukcesu ludzi. No i oni mówią, że odkryli takie rzeczy. Psychologia to jest badanie na różnych próbach, nie? To nie są jakieś badania naukowe, ale na próbach ludzkich. No i odkryli, że pięć procent ludzi osiąga w życiu spełnienie. Natomiast kiedy zapytasz dwudziestolatków, to dziewięćdziesiąt procent z nich powie, że tak, chcę osiągnąć sukces, chcę być szczęśliwy. No i oni się zastanawiają, dlaczego skoro dziewięćdziesiąt procent dwudziestolatków mówi, że chce osiągnąć sukces, tak, i z werwą idzie w to życie, to tylko pięć procent osiąga spełnienie, nie? No i ta statystyka jest jeszcze szersza, ja mówię tak o najważniejszych, więc Psychologia sukcesu zajmuje się personalnym, osobistym, ludzkim sukcesem. Jak dostroić swoje myśli, emocje, swój mindset i swój styl życia do tego, żeby się realizować. Ponadto psychologia sukcesu też mówi coś takiego, że człowiek jest szczęśliwy, kiedy ma cele. Yy, może to jest takie uproszczenie duże, ale tak rzeczywiście jest, że człowiek jest szczęśliwy, kiedy do czegoś w życiu zmierza, kiedy do czegoś dąży. Wtedy jego życie ma sens. Jak mamy ten sens, to nagle ludzie energetyzują się, nabierają wigoru, energii, kurczę, i ciało nabiera energii, też zaczynają chodzić, nie wiem, właśnie jakieś sporty uprawiać, dbać o siebie i tak dalej. Tym jest psychologia sukcesu. Yy, tak w opozycji do zwykłej psychologii. Ja jestem też fanem, kurczę, mu-, i, i tych wszystkich, nie wiem, i na-, narcyzmów, kurczę, i psychologii relacyjnej i w ogóle, ale, y, uważam, że nie daje ona do końca odpowiedzi, bo ja, wiele osób ze środowisk rozwojowych mówi coś takiego. Słuchajcie, no nie da się rozwiązać problemu cały czas analizując tylko problem, bo tak działa i prawo przyciągania, i tak działa świat, że jak analizujesz jakieś problemy, to wchodzisz głębiej i pojawia się kolejna, e, jakby plansza bardziej złożona tego problemu i znowu, no dobra, nauczyłeś się coraz więcej o tym, a i pojawia się nowy aspekt tych wszystkich problemów, bo się okazuje, że to z dzieciństwa, że to pokoleniowe, rodowe, że się okazuje, że jeszcze historia naszego narodu jest wpleciona w twoją personalną traumę i tak dalej i przechodzisz dalej, nie? I tak analizować problemy można w nieskończoność. Mówił o tym też Einstein. Einstein powiedział, że on zauważył, że nie da się rozwiązać problemu z poziomu świadomości, która stworzyła ten problem. Że trzeba odejść od problemu, wejść na inny poziom świadomości i wtedy często spojrzy, e, spoglądając na ten problem, widzi się zupełnie go w innej perspektywie, w innych rozwiązaniach. To tak mówię na okrągło, ale o tym, jak działa też psychologia sukcesu, bo często jest tak, że ludzie, którzy zaczynają aktywować się, czyli aktywować swoje życie, nie? Je-, przypominać swoje marzenia, ożywiać swoje marzenia, swój sens życia. Tacy ludzie nagle zaczynają po jakimś czasie patrzeć na swoje problemy z dystansem, z perspektywą i widzieć je w zupełnie innych kolorach. Często nawet jak, nie jako problemy. Napoleon Hill mówił, że słuchaj, twoje problemy to tak naprawdę błogosławieństwo w przebraniu. To jest ta perspektywa. Kiedy jesteś, nie wiem, rozpędzony, kiedy raczej rozpędzony, no nie chcę tutaj być takim, wiesz, taniej motywacji jakiejś robić, nie? Ale kiedy masz aktywowane marzenia, kiedy masz aktywowany swój sens życia, to często właśnie patrzysz na swoje problemy, trudności, które przeszedłeś i widzisz je jako błogosławieństwo w swojej przeszłości. Każdy z nas potwierdzi, że tak jest. Jak spojrzysz w swoją przeszłość, swoje rozstania, bóle, męki tu i tam, to często powiesz, nie, że kurde, Dobrze, wiem, czemu się tak stało. Teraz dopiero to widzę. I mówią to wszyscy ludzie, którzy osiągnęli duże rzeczy. Czy Steve Jobs w swoim słynnym przemówieniu mówi, że dopiero w przyszłości będziesz w stanie połączyć kropki, których teraz nie rozumiesz. Więc często w teraźniejszości my nie rozumiemy swojej sytuacji, męczymy się, cierpimy i tak dalej. No i psychologia sukcesu jest często po- dużą pomocą i odpowiedzią. To nie jest jakiś taki slogan piękny, fajny, psychologia sukcesu, tylko za tym kryje się bardzo dużo y, psychologii, jak działa umysł, jak działa nasz fokus, jak działa skupienie, jak działa mindset. Psychologia sukcesu daje wiele wskazówek, bardzo dużo wskazówek, odpowiedzi, jak się dostroić, jak działać, co robić, jak zarządzać swoim czasem, techniki, ćwiczenia, rzeczy, które możesz robić ze sobą, ze swoim umysłem. No bo nasz umysł jest najpotężniejszym narzędziem, my tego nie doceniamy, nie? Tak sobie chodzimy, pitu pitu, w głowie sobie śpiewamy, kurczę, manda- dam ci mandacik za przekroczenie piętno, nie i w ogóle. Zenona Martyniuka sobie w głowie śpiewamy, a my mamy w głowie najpotężniejsze narzędzie, które istnieje we wszechświecie. Żadne komputery kwantowe i sraki owakie nie są potężniejsze niż to, co ty masz. Twój umysł. To jest najpotężniejszy komputer na świecie. Robiono jakieś tam badania. <clears throat> Nie wiem, to jest jakaś taka powszechna informacja, że umysł ludzki jest potężniejszy niż wszystkie razem wzięte komputery na świecie, że one i tak stanowią zero przecinek dwa procent gdzieś tam mocy obliczeniowej umysłu jednego ludzkiego, tego co ty masz. No i psychologia sukcesu zajmuje się tym, jak aktywować ten umysł, jak ożywić marzenia, cele, jak ożywić, wiesz, i, i mówię, to nie są puste słowa, to nie są slogany, to są techniki, to jest sens życia, bo jak ożywisz te cele, to naprawdę się dostaje energii, naprawdę dostajesz powera, wstajesz wcześniej, chce ci się żyć, wymieniają ci się kompletnie myśli, nastawienie do życia, osobowość wręcz się zmienia, nabiera magnetyzmu, charyzmy, bystrości, kurczę, sharpnessu, czyli tej ostrości, wiesz, tym jest psychologia sukcesu. No i warto się tym interesować, warto to wiedzieć, warto to znać, bo psychologia sukcesu ma bardzo, jest złożona, mówię, nie tylko z jakichś tam wskazówek i tak dalej, ale z bardzo konkretnej wiedzy, którą uważam, że mało osób ma szczęście w życiu poznać. Wiecie, w tych elitarnych rodzinach na pewno oni się tego wszystkiego, oni to wiedzą, uczą się, mówią o tym przy stołach, ale w zwykłym społeczeństwie, czy tym bardziej takim, mówię, polskim, Polska, ten Wilkenreit narodów, gdzie ludzi to, ten cierpiętnik narodów, który przeżył zabory, gdzie cały świat przeżywał różne rewolucje, kurcze, kulturowe, industrialne i tak dalej, a my w tym czasie byliśmy pod zaborami, walczyliśmy w ogóle o to, żeby istnieć, no to wiecie, jesteśmy w takiej sytuacji. Stąd może ten hejt na coaching, stąd te takie zniesmaczenie. No Polak jakby jawi się takim malkontentem, takim narzekaczem, wszystko na nie, świat jest zły i w ogóle tylko cierpienie ma sens. No nieprawda, nie tylko cierpienie ma sens. Cały ten coaching pomimo wszystkich swoich wad ma, ma ogromny sens, nie? I psychologia sukcesu ma ogromny sens. To tytułem wstępu o psychologii sukcesu, o której będę mówił teraz na kanale. Zapraszam na newsletter, Power Newsletter, gdzie o psychologii sukcesu, aktywacja tego życia, <laughs> rozumiesz? W linku w opisie tego filmu zapraszam na newsletter, tam dostaniesz książkę, audiobook właśnie z psychologii sukcesu, Nauka Bogacenia Się, jednego właśnie z takich Wallace'a D. Wattlesa. Dobra, żeby nie przedłużać, psychologia sukcesu. Do zobaczenia na kanale Rozkmina Rozwojowa. Cześć!